Na blokach.
Gdzie tam ten?
Kurwa. Aha, dobra, odpaleni kolejni. Pierdolę. Masz team odpaleńców.
Benz, kurwa!
O, dobra, zabiłeś Petera. Jest dobrze. Czyli już masz czysto na blokach.
Dobra, już idę, chłopaki.
O, pompkę zaklepuję, kurwa.
Kurwa, tu też coś jest. Aż strach nie znaczy ten. Aż ciężko jest pójść i nie przejrzeć, no. No właśnie, kto jest kurwa debeściak?
I kto jest debeściak?
Już materiał na dziś jest.
Ale mi zajebali bronię wszystkie te.